Witajcie, drogie koziorożce, na czytaniu na lato. Przygotowałam tutaj dla Was rozkład, w którym wzięłam pod uwagę uczucia, miłość, bo o to pytacie najczęściej w prywatnych czytaniach. I również ważne oczywiście jest zdobywanie materii, praca, Wasze takie codzienne zajęcia, które absorbują Was. I to jest drugi rząd kart na dole. Pierwszy to właśnie te uczucia. Chciałabym, żebyście wzięli z tego czytania oczywiście dla siebie jakieś inspiracje. Być może ono jest po to i tutaj też zajrzeliście po to, żeby usłyszeć coś, jakiś przekaz, jakieś słowo być może. Może patrząc na kartę włączy się Wasza intuicja i właśnie ten przekaz będzie dla Was <laughs> ważny. No w każdym razie chciałabym, żebyście też nie traktowali tego, co tutaj mówię, jako jakiejś wyroczni, bo uważam, że wszystko zależy od Was, że to Wy jesteście kowalami swojego losu i że właśnie taki sens ma to czytanie, żeby coś Wam podpowiedzieć, wskazać kierunek, zainspirować do czegoś. I tak zaczynając może właśnie od ogółu tutaj, to bardzo ładnie rysuje się Wam to lato. Pełne będzie uczuć, emocji, takiego pozytywnego nastawienia do życia, takiego bardzo otwartego, bo zaczynacie 9 kielichami, później jest paź kielichów właśnie, takie otwarte serce, takie zakochiwanie się być może w kimś, w życiu, <laughs> ale też jest tutaj pokazana duża Wasza siła, siła namiętności być może, bo są i karta siły, i dwa kielichy, które mówią o połączeniu takim niezwykłym. No, na miłości tutaj, na uczuciach pokazały się dwa kielichy, więc coś będzie na rzeczy, albo zacieśnianie więzów już istniejących w relacjach, albo właśnie poznawanie kogoś nowego, bo ten paź tutaj sugeruje, że być może właśnie spotkacie na swojej drodze coś świeżego, coś nowego, coś inspirującego, coś, co właśnie zmieni Wasz kierunek myślenia właśnie w stronę uczuć. Zaczniecie je stabilizować być może, bo pokazuje się też tutaj karta 9 denarów. Być może będziecie podejmować też ważne decyzje, bo taki decyzyjny jest król mieczy. I być może właśnie te decyzje będą bardzo towarzyszyły Waszemu budowaniu materii. Tutaj będziecie dochodzić do jakichś kompromisów, do jakichś prawd, ale będziecie też iść w stronę samodzielności. I myślę, że tutaj jest taki z tych kart taki bardzo ogólny przekaz, że dużo miłości i dużo samostanowienia o sobie. Ale może zacznijmy całe to czytanie od kart tła, które jak gdyby potwierdzają dokładnie te energie wspomniane. Miłość postacią Króla Kielichów i takie samostanowienie sześć mieczy. Obie karty w ogóle są takie zanurzone w wodzie. Dużo tutaj jest tego przepływu. Dużo jest uzdrowienia w tych kartach, dużo jest zrozumienia. Myślę, że to właśnie taka energia będzie Wam towarzyszyła, rozumienia. Czuję tutaj właśnie takie Wasze otwarte serce. Czuję wybaczenie, czuję odpuszczenie i dzięki temu też być może właśnie wkroczenie w nowe rejony życia, w nowe terytorium, nową przestrzeń. Być może zmieniacie coś w swoim życiu, idziecie w jakimś nowym kierunku, bo jest też właśnie ta karta sześciu mieczy mówiąca o tym, że jesteście gotowi na coś nowego, na nową przygodę. Tutaj w wizerunku jest ta spakowana kobieta z walizką, którą wiedzie łódź w nowe właśnie rejony świata. Być może to jest nawet taka rewolucja w Waszym życiu, przeprowadzacie się, być może zmieniacie pracę, być może zmieniacie sposób myślenia na taki właśnie bardziej otwarty, bardziej otwarty na miłość, tak bym powiedziała. I to jest, myślę, duża zmiana w Waszym życiu, że zauważacie, że ta miłość i te uczucia są ważnym elementem Waszego życia, właściwie to one są najważniejsze. I myślę, że w jakiś sposób prowokują Was do zmiany w sposobie bycia, w sposobie rozumienia świata, wartościowaniu różnych rzeczy. Ale myślę też, że na materię ma to ogromny wpływ, że ta materia jest ważna, że tu będą decyzje jakieś bardzo ważne podejmowane, ale tym razem w oparciu właśnie o serce.
Być może zwrócicie bardziej uwagę na to, co kochacie robić, na siebie, na to, żeby właśnie spełniać te potrzeby serca, te potrzeby intuicji, bo król kielichów jest bardzo intuicyjny. Bo może przyjrzyjmy się tej karcie tak z osobna. Tutaj właśnie jest takie zanurzenie w wodzie. Tu jest takie odpuszczenie wszystkiego. Tu jest też, tak czuję, jakby ten król kielichów był właśnie takim Posejdonem, takim królem mórz, takim rozumiejącym całą sferę uczuć, emocji. On jest nastawiony na to, żeby kochać i żeby patrzeć na świat przez pryzmat właśnie serca, miłości. On czuje, współodczuwa, on uzdrawia, on jest uzdrowiony. Być może taką energią będziecie emanować, być może też spotkacie kogoś takiego na swojej drodze. Takiego człowieka, który będzie właśnie dla Was uzdrowieniem. Być może poczujecie taką jakąś silną więź z kimś na poziomie właśnie serca, na zupełnie innym poziomie niż dotąd. I ta karta sześciu mieczy mówi właśnie, że pójdziecie za tym i wkroczycie na taki nowy poziom eksploracji w ogóle życia, siebie, bo to jest taka chęć wejścia w nieznane, w przygodę, poznawania czegoś, czegoś nowego. W ogóle sześć mieczy to jest karta brama, to jest Merkury w wodniku. Wodnik to jest taki rewolucjonista, awangardowy człowiek, myślący nietuzinkowo, a Merkury to właśnie chęć poznawania. Więc myślę, że będziecie tutaj zgłębiać nowe rejony życia, nowe przygody. I to wszystko pójdzie w kierunku właśnie eksploracji, tym razem właśnie uczuć, emocji, rozpoznawania siebie w kontaktach właśnie takich uczuciowych. I może teraz przejdziemy właśnie do tego rzędu kart, które mówią o uczuciach. I tutaj wspomniane 9 kielichów, to jest wielka radość z odkrycia jakiegoś skarbu. Właśnie to jest ten skarb, o którym już mówiłam. Odkryjecie po prostu moc swojego serca, moc jego oddziaływania, moc siły przyciągania miłości. Myślę, że będziecie tacy odprężeni. Może to jest wakacyjny czas, który bardzo sprzyja takiemu relaksowi od myśli, od jakichś przeciążeń. I to właśnie spowoduje, że bardziej zwrócicie uwagę na to poczucie lekkości, którą macie w sercu, na potrzebę miłości być może. Poczujecie ogromną siłę, jaką niesie w sobie uczucie. Tutaj ta karta siły właśnie, zobaczcie, to jest kobieta, która jest taką niewinną istotą. To jest owieczka mówiąca o takiej czystości i niewinności, ale jednocześnie zobaczcie, ona jest lwem. Ona ma w sobie taką wielką moc, której nie musi udowadniać. A jednocześnie ta moc tkwi właściwie w tej sile serca, w tym, żeby jemu zaufać, bo naszyjnik jest sercem. I myślę właśnie, że odkryjecie moc serca. Te wakacje to będzie jakieś zakochanie się. To będzie odkrywanie, jak miłość jest ważna w życiu. Być może będzie odkrywanie na nowo Waszych relacji, jeżeli istnieją jakieś takie trwałe związki, to będzie odkopywanie tego początku, tego właśnie, co spowodowało, że jesteście razem. Będzie od nowa przeżywanie takiej namiętności, bo karta siły to jest karta również namiętności, żądzy. I będzie odnajdywanie siebie na nowo. Te dwa kielichy, te dwie splecione ręce, które oznaczają właśnie takie bycie razem, ale takie prawdziwe, takie na nowym poziomie, na poziomie właśnie połączenia duchowego, nie tylko połączenia ciała, o którym mówi właśnie ta karta siły, tak? Ale tu jest połączenie też czegoś więcej. To jest poczucie znowu motyli w brzuchu, to jest ten paź kielichów, zobaczcie. On fruwa. <laughs> To jest niesamowita lekkość, którą poczujecie. Tu jest ta radość tych 9 kielichów, która będzie z Was emanować, będzie się rozszerzać na cały świat. Myślę, że to jest naprawdę piękne lato dla Was, drogie koziorożce. Takie <laughs> rozmarzone, rozkochane. Dla tych, którzy nie mają jeszcze nikogo w swoim życiu, to myślę właśnie, że bądźcie uważni, bo energia sprzyja, żebyście właśnie takiego kogoś zauważyli wokół Was. Być może ten ktoś już istnieje w Waszym życiu, jest blisko, ale dotąd nie mieliście w sobie tej odwagi być może wchodzenia w nieznane, tej potrzeby, żeby się otworzyć. Ja myślę, że tutaj jest dużo otwartości serca. To jest pozwolenie sobie na miłość. To jest takie autentyczne pokochanie siebie, radowanie się życiem.
I dzięki temu właśnie, że Wy poczujecie w sobie miłość, radość, szczęście, będziecie emanować tą energią, tak jak tutaj jest to widoczne w 9 kielichach, to taką energię też zaczniecie przyciągać do siebie. I to jest bardzo skuteczny sposób na właśnie przyciąganie do siebie tego, co mamy w środku. Więc jeżeli chcemy, żeby przyszła do nas miłość, to najpierw pokochajmy siebie, zwróćmy uwagę na to, co nas uszczęśliwia, czego potrzebujemy i spróbujmy te własne potrzeby zrozumieć i je realizować. A wtedy właśnie poczujemy się szczęśliwsi, bardziej radośni i zaczniemy taką energię ściągać do siebie. I dużo też jest tu w tych kartach takiego spokoju i równowagi. No właśnie przyciąga mój wzrok karta równowagi, która jest w tym dolnym rzędzie opowiadającym o materii. I ona jest akurat pomiędzy królem mieczy i królową mieczy. To jest para. To jest para ludzi, którzy patrzą w taki sam sposób na świat, bo jak gdyby tutaj reprezentują jeden żywioł, powietrze. Być może macie do czynienia z wagą, być może to jest jakiś bliźniak. Być może w Waszym otoczeniu, bo przypominam sobie kartę z tła tego króla kielichów, macie jakąś rybę. Być może jest jakiś lew, bo jest też karta siły, ale abstrahując od znaków zodiaku, myślę tutaj, że wchodzicie w jakiś układ takiej harmonii ze sobą, poukładania dużego ze sobą i taką energię też przyciągacie z zewnątrz. Przyciągacie kogoś być może do swojego życia, kto myśli właśnie bardzo podobnie do Was. Tutaj czuję taką dużą przestrzeń, dużo wiatru, nie wiem, dużo takiego spojrzenia z lotu ptaka. Tutaj nie ma ściśniętego umysłu, tu jest właśnie otwarte i serce, i umysł na przyjmowanie nowych rzeczy. Więc myślę, że taki relaks, być może właśnie ten wakacyjny, pozwoli Wam na pootwieranie się na różne nowe możliwości. Jeśli chodzi o materię właśnie, to tutaj szykuje się być może jakaś kooperacja, jakiś taki równoważny układ pomiędzy dwojgiem ludzi, którzy myślą bardzo podobnie.
którzy mają wspólny cel. I Wy w takiej kooperacji będziecie się dobrze tutaj odnajdywać. Będziecie się odnajdywać jako Wy samodzielni, a jednocześnie będziecie umieli nawiązać ten język współpracy. Być może, że ta znajomość, którą zawiązujecie i ona jest taka bardzo uczuciowa, być może ona właśnie zaistnieje w Waszej pracy. To będzie ktoś, kto będzie poznany na jakimś wyjeździe, <laughs> bo tutaj ta karta sześciu mieczy tak mi sugeruje, że być może właśnie w tej przestrzeni gdzieś tam zaistnieje to powiązanie i pójdziecie za tym i poczujecie się bardzo właśnie tacy odprężeni, radośni, zauważeni też. Zauważeni jako osoba taka mądra, która ma bardzo dużo do powiedzenia, bo ten król mieczy i ta królowa, zobaczcie, jaką piękną stanowią parę. Oni właśnie się komunikują, oni dużo rozmawiają, oni są bardzo mądrzy, pełni wiedzy. Myślę, że tutaj będzie wymiana, będzie też takie zauroczenie sobą. I z tego też wynikną jakieś konkretne denarowe korzyści, bo jest też karta 9 denarów, która mówi właśnie o ukonkretnianiu czegoś, więc być może właśnie ukonkretnianiu tej współpracy, ukonkretnianiu tego w formie materialnej, czyli być może przyjdą jakieś nowe pomysły wspólnie wypracowane. Bo mamy tutaj tą kartę tej kooperacji, tej równowagi, tej integracji właśnie. Więc myślę, że tutaj rzeczywiście ta podwójność jest bardzo podkreślona. Zobaczcie, jest ta para, która mówi właśnie o tej podwójności. Jest ta karta tego zrównoważenia, tak? Gdzie też jest podwójność, jest noc i dzień, tak? Jest połączenie dwóch różnych punktów widzenia, które w rezultacie daje wypośrodkowanie, daje jakiś kompromis, daje inną perspektywę być może patrzenia. I jest ta podwójność widoczna w karcie dwóch kielichów, która jest takim pięknym już połączeniem, taką integralnością, ale już takim połączeniem bardzo głębokim. I myślę, że właśnie taka harmonia, która tutaj się pokazuje, będzie Właściwie taką tutaj najważniejszą chyba energią, taka harmonia w Was przełoży się po prostu na to wszystko, co się zacznie układać w Waszym życiu. Bardzo podwójnie, <laughs> bardzo właśnie tak relacyjnie i zarówno właśnie w tych takich kontaktach prywatnych, jak i w tych, które macie w pracy, w których budujecie tą Waszą codzienność. I też myślę, że dzięki temu będziecie tacy bardziej odważni, by wchodzić w nowe sytuacje, by eksplorować nowe rejony takiej przestrzeni rzeczywiście nowej, a być może w sobie będziecie odkrywać właśnie jakieś pasje, jakieś nieodkryte dotąd talenty. Będziecie iść za porywami serca, będzie Was to radować, będziecie się tym cieszyć, będziecie odkrywać po prostu zaufanie do siebie i na tym zbudujecie swoją siłę. Na tym też zbudujecie swoją niezależność, bo tę energię tego króla i królowej, zobaczcie, to są dwie osoby, które znamionują w tarocie właśnie taką niezależność. Tutaj ten król wszedł bardzo wysoko, on jest na szczycie jakiejś góry i patrzy z tej perspektywy na cały świat. I on jest dumny z siebie, że tam wszedł. On wie, jaki jest mocny i on wie, że dzięki temu właśnie może zobaczyć więcej. On widzi rozwiązania, bo właśnie ta perspektywa spojrzenia daje mu wgląd w przyszłość. I on właśnie jest takim szachistą, który przewiduje kolejny ruch. A ta królowa jest niezależna, płynie i ona właściwie sama steruje swoją łodzią. Ona płynie z wiatrem, ona wykorzystuje wszystkie siły natury, bo je dobrze rozumie, żeby móc właśnie jak najbardziej korzystnie na tym wyjść. I wychodzi, bo jest tutaj karta tych 9 pentakli, to jest konkretny zbiór. W ogóle są tutaj dwie dziewiątki. Ten konkretny zbiór pokazuje się również właśnie w tej karcie 9 kielichów. Zobaczcie, jest ta skrzynia pełna złota, czyli jest jakiś konkret, z którego się bardzo cieszycie. Myślę, że to jest odkrycie niezwykłe tej waszej siły, którą macie od wewnątrz, że to, co budujecie wewnątrz, później przekłada się na to, jak jest wokół was, że to, co macie w sobie, jest odzwierciedleniem tego, jak wygląda wasze życie. I myślę, że ono będzie wyglądać pięknie. Im szybciej przekonacie się, jakie skarby macie w sobie, tym szybciej zauważycie je na zewnątrz siebie. Im bardziej pokochacie siebie, To zbudujecie piękny most, żeby przyszła do Was miłość. Ktoś konkretny, taki król kielichów, który rozumie, który umie przytulić, który wybacza. I to jest oczywiście energia jednocześnie wasza, taka właśnie też wybaczająca, taka wdzięczna, taka pełna zaufania, zauważenia wszystkiego, rozumienia. Jednocześnie też to jest energia kogoś, kogo właśnie w ten sposób, rozumiejąc, wybaczając, umiejąc kochać, przyciągacie. I pojawia mi się tutaj jeszcze właśnie taka jedna para, taka piękna, ta wasza siła, być może wasza kobiecość i ten właśnie król kielichów, który jest taką energią pełną przepływu, otwarcia. I myślę, że obie te energie, ta wielka siła, którą zauważycie w sobie, i to duże otwarcie serca, to jest para <laughs> energii, która pozwoli Wam, żeby zdobyć to, o czym marzycie, żeby poczuć wiatr w żagle, żeby wskoczyć na tą łódź, która poprowadzi Was do szczęścia, do spełnienia, do tych dwóch kielichów być może, do tych 9 kielichów, w których jest widoczna taka radość, do tych 9 denarów, w których jest samodzielność i takie zabezpieczenie w materii. I jednocześnie do tej równowagi, która jest potrzebna, tej harmonii, żeby to wszystko się w nas poukładało i żeby takie poukładane było w świecie, w którym żyjemy. W świecie, na którym my właśnie mamy bezpośredni wpływ. Pięknego lata Wam życzę, drogie koziorożce.